Dzieciaczki się ładnie rozgrzewają.
Ja poczekam na... A nie, bo ja nie wysłałam tego live'a.
<laughs> Nagrywasz, a nie poszedł.
No.
Spalone ekrany wielkie.
Poczekam na odbiorców.
Tak, czy tak.
Nie, bo nie ma, no, salami tu jest.
A tu jest papryka,
Ale spoko, no to na telewizorze na pewno się fajnie ogląda.
Tak, no.
Tak?
Tam ktoś napisał, że dobra jakość. Monia chyba napisała.
Mhm.
To jedną promocję.
O, mamy jednego obserwatora.
Mięso z pisełkami, są jakieś sosy?
Witamy.
To już coś.
Damian. Nasz pierwszy operator.
Zdróweczko.
Drugi poszedł na basen. <laughs> Monia, Łukasz i wiadomo. <laughs> Patryk, Monia, zdrówko. Komu lepiej.
To mamy?
Dalej tylko jeden obserwujący, dwóch. Dobra, jest dwóch.
A, super, dzięki.
Dobra.
A powiedz, że nasze bąbelki na placu zabaw.
Trenuję, ćwiczę na siłowni.
A, nasze bąbelki tak, są na placu zabaw. Już wam pokazuję.
Same ciasto robią.
Czekajcie, idę.
O co ci chodzi?
Bąbelki są tutaj. To jest jedna z drużyn. Drużyna zielona. Jeremi robi chyba w tej chwili barki. Nie, w sumie to nie wiem, co robi teraz. Chyba sam nie wie. <laughs>
Jedynka to nie?
Ogólnie chłopcy na siłce, a nasze bąbelki z drugiego zespołu pojechały do... Właśnie. Dobra, żegnamy was. Bawcie się dobrze. Pa. Jezu, jak ja mam straszny głos.
No to zawsze tak.